Cześć, cześć, z tej strony Jcob, witam w kolejnym odcinku serii FIFA Play. Tym razem na samym początku e, chciałbym pokazać wam ostatni dzień transferowy, czyli ostatni, e, ostatni okres, w którym można robić jakiekolwiek, jakiekolwiek zakupy na rynku transferowym. Jest to taki czas, taka gorączka jak w realnym życiu, kiedy to właśnie kupuje się najwięcej piłkarzy. Taki rzut na taśmę, ostatnia chwila, jeszcze tu mamy ofertę z Doncaster. Yy, chcą nam wykupić bramkarza. Ankergen, czy jak się tam czyta. Nie, nie sprzedajemy go, musimy mieć zapasowego jednego bramkarza, tak na wszelki wypadek. Po prawej stronie na górze pojawia nam się e, łączna e, suma wydatków w ostatnim dniu transferowym. Tu wiadomo, że nam się zakończył. No i teraz gramy. Nasz pierwszy mecz dzisiaj z Coventry City. Drużyna dość e, średniawa, ale oczywiście nie wolno jej lekceważyć. Buckley strzela. No i mamy dziesiątą czy jedenastą już minutę, kiedy Michael Smith po raz pierwszy pakuje piłkę do siatki. Do połowy nic się nie działo dalej. Nasze prowadzenie jeden zero, a tutaj piękna piłka do Priskinsa, a ten no w bajeczny sposób pakuje piłkę do siatki i mamy jeden jeden. Tu jeszcze jakieś marne próby strzałów, a tutaj proszę bardzo, faul na naszym świetnym strzelcu bramki poprzednim i ten przed szansą na drugiego gola, którą no oczywiście jak się spodziewacie w pewny sposób wykorzystuje. Potężny strzał w prawą stronę bramki. Tutaj ponownie chciał hat-tricka, niestety nie udało się zdobyć. I tak zakończył się mecz zwycięstwem dwa jeden dla Brighton Hove. Naszym kolejnym przeciwnikiem ligowym będzie Southampton. Już w pierwszych minutach udało nam się stworzyć dobrą sytuację, którą niestety nie, Michael Smith nie wykorzystał. Tutaj świetny dribbling Hammonda z drużyny Southampton nie trafia. W osiemnastej minucie okazję miał Navarro, któremu mało zabrakło do strzelania bramki. Niestety tutaj Hoskins w trzydziestej ósmej minucie pakuje pięknie piłkę do bramki. Tutaj jeszcze próby podwyższenia wyniku ze strony Southampton. Na szczęście bardzo du-, duży, yy, bardzo duże pudło w ich wykonaniu i zaczynamy drugą połowę, jakieś zmiany w przeciwnym zespole. No i gramy dalej. Tutaj mamy brutalny faul na naszym zawodniku i Michael Smith drugi raz w tym odcinku przed szansą na strzelenie gola. Tym razem lewy róg i strzela w pięknym stylu.
Próba podwyższenia ze strony Southampton, na szczęście wybijamy. Teraz nasz atak. Hoskins, niestety nic. Tutaj groźna okazja, na szczęście kiks totalny i mecz kończy się remisem jeden do jednego. Nie jest źle, Southampton jest naprawdę dobrą drużyną i jedziemy dalej. Ostatni mecz dzisiaj z Birmingham, jednym z lepszych zespołów w tej lidze, wydaje mi się. Już pod, od początku atakowali, ale my też stwarzaliśmy szansę, Michael Smith, a niestety było tak nudno, że do przerwy zero zero. W tej połowie o wiele lepsze okazje w wykonaniu Birmingham. Tutaj Buckley próbował jeszcze ustrzelić bramkę z daleka, niestety nie wyszło mu to. Genialna okazja tutaj, ale na szczęście nic nie wychodzi. Buckley, no nic, w tym meczu to jest taki me-, jeden z meczy, których chciałbym nie pokazywać, ponieważ wszyscy strzelają, strzelają, a nic z tego nie jest. Ni to atrakcyjne, ni to skuteczne, takie, takie no. Jakieś słabe Buckleya strzały. No i kończymy. zero zero, bardzo nieciekawy mecz. Ale z drugiej strony Brighton dobry. Tutaj mamy, e, jeszcze jakieś zażalenia ze strony Ashleya, że nie gra, no ale co ja na to poradzę. Dziękuję bardzo za obejrzenie odcinka, był to chyba jeden z najszybszych. I zapraszam do kolejnego, który na pewno pojawi się w najbliższym czasie. Na razie.